Cześć, z tej strony Michał z kanału Imago Biologia. Witam Cię bardzo serdecznie w następnym odcinku z ewolucji. Dzisiaj omówimy sobie rodzaje doboru naturalnego, czyli dobór stabilizujący, dobór kierunkowy oraz dobór rozrywający. Omówimy też jakieś ciekawostki właśnie jeśli chodzi o dobór naturalny, no bo o tym doborze naturalnym mówimy już przez kilka ostatnich odcinków, a temat jeszcze nie jest oczywiście wyczerpany i będzie się za nami ciągnął do końca tego działu. No dobra, zacznijmy sobie. Słuchajcie, jak zwykle przypominam o kursie maturalnym, który zawiera wyłącznie informacje, które są Ci potrzebne na maturę, bez właśnie takich zbędnych ciekawostek. Znajdują się tam również rozwiązania zadań maturalnych z nowej podstawy programowej, więc zachęcam do kupna tego kursu. Zachęcam również do subskrypcji kanału, ponieważ tyle z Was nie subskrybuje kanału, ogląda moje filmy. Będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli wesprzecie mnie w taki sposób. Dobra, ostatnio rozmawialiśmy o zmienności. Omawialiśmy, dlaczego zmienność jest taka ważna, jeśli chodzi o działanie doboru naturalnego, że jest to czynnik niezbędny, żeby dobór naturalny działał. Mówiliśmy sobie także o źródłach zmienności, czyli jakie procesy w naturze tę zmienność generują. No i jednym z tych przykładów był alternatywny splicing, czy też alternatywne składanie eksonów w komórkach eukariotycznych. Przypomnijmy ten proces. Tutaj mamy oczywiście D N A, czyli mamy gen, gen jest poprzedzony promotorem, dalej mamy introny na niebiesko, eksony na zielono. Introny to sekwencje niekodujące, eksony to sekwencje kodujące. Następnie następuje transkrypcja i mamy pre-m R N A. I różnie możemy sobie teraz te eksony powybierać i złożyć w dojrzałe m R N A. No w tym przypadku akurat komórka miała taki humor, że wybrała sobie A i B, tutaj A i C. Natomiast mówiliśmy o genie muszki owocówki Descam, który ma tych wariantów splicingowych aż trzydzieści osiem tysięcy na podstawie wyłącznie jednego genu, więc jest to bardzo, bardzo imponujące. Ale zmienność zostawiamy, oczywiście będzie gdzieś tam z tyłu głowy. Dzisiaj rozmawiamy o doborze naturalnym, ale zanim to zmienność fenotypowa e, ciągła. E, mamy geny e, w naszym organizmie, które kodują, e, znaczy wiele genów koduje daną cechę i bardzo często wtedy mamy właśnie do czynienia z taką cechą ciągłą. Co to znaczy, że cecha jest ciągła? To znaczy, że nie możemy zaklasyfikować wartości tej cechy do żadnych kategorii. Na przykład taką cechą może być wzrost. Nie możemy po prostu zaklasyfikować wzrostu do jakichś konkretnych kategorii. Możemy na przykład zaklasyfikować do kategorii, no nie wiem, czy ktoś ma jedną czy dwie ręce, albo czy ktoś ma gęsty zarost, czy tego zarostu, chociaż to też, czy ktoś ma gęsty zarost, czy nie ma zarostu, to też jest umowne. Też bym to nazwał bardziej cechą taką ciągłą, bo ktoś może mieć Chociaż samo posiadanie zarostu jest cechą e, taką kategoryczną. Natomiast e, wiecie, o co chodzi, że nie możemy po prostu e, wyznaczyć konkretnych kategorii, jeśli chodzi o daną cechę. Że te wartości tej cechy przechodzą w siebie w sposób ciągły, czyli na przykład kolor skóry będzie taką cechą, no bo to nie jest tak, że mamy osobniki czarne, białe, żółte, tylko bardziej tu są takie gradienty, tak? Czyli ktoś jest bardziej, jest osoba biała, na przykład w Polsce mamy, jesteśmy z natury białej karnacji, no ale jak już pojedziemy sobie na przykład do naszych sąsiadów Czechów i już tam na dole w okolicach granicy austriackiej, no to już zauważymy, że ci, ci Czesi są troszeczkę ciemniejsi od nas. Jeszcze niżej Włosi chociażby, narody śródziemnomorskie są jeszcze ciemniejsze, ale na przykład jak sobie pojedziemy już na, do, do Magrebu, tam do, do północno-zachodniej Afryki, no to tam już zauważymy, że ta ludność jest znacznie ciemniejsza. Więc widzimy, że to jest taki sposób ciągły w siebie przechodzi i wtedy mamy do czynienia ze zmiennością ciągłą. No i tutaj mamy przykład takiej cechy. Już powiedziałem o tym, że jest to wzrost. I widzimy, że w przypadku wzrostu mamy do czynienia z taką sytuacją, że bardzo wiele jest takich osobników o wartości średniej, czyli około sto siedemdziesiąt centymetrów, natomiast jest mało osobników o wartości wzrostu skrajnych, czyli na przykład sto pięćdziesiąt centymetrów czy sto dziewięćdziesiąt centymetrów. I w tym przypadku akurat to się, ten rozkład się tak rozkłada, że możemy go symulować rozkładem normalnym. To jest właśnie ta zielona linia, to jest tak zwana krzywa Gaussa, czyli po prostu jeden z przykładów rozkładów ciągłych. Oczywiście nie każda cecha musi się tak rozkładać, że mamy dużo wartości pośrednich, a mało wartości skrajnych. Możemy mieć taką sytuację, że na przykład dużo jest wartości niskich, a wartości wysokie są po prostu niespotykane w naturze. Wtedy dalej może być to cecha ciągła, ale i, i dalej, znaczy i symulowana innym rozkładem, czy przybliżana innym rozkładem ciągłym, już, już nie rozkładem normalnym. Natomiast wiele cech w naturze rozkłada się właśnie w sposób normalny i matematycy, którzy zajmują się również biologią, badają takie, taką, taką dziwną zależność natury, że jest to właśnie aż tak matematyczne. O, o tej normalności tych cech mówi tak zwane centralne twierdzenie graniczne. Jeżeli jesteście bardziej matematycznymi umysłami, to zachęcam, żeby sobie o tym poczytać, bo jest to dość zastanawiające, że nasz nasz, znaczy, że natura po prostu rozkłada się w sposób normalny bardzo często, czyli w sposób matematyczny. Dobra, no i tutaj widzimy, że jest to grafika z publikacji naukowej. Ja będę starał się Wam coraz więcej tych grafik z publikacji naukowych wrzucać do, do filmów, ponieważ w przyszłości zapewne będziecie takie publikacje naukowe czytać, więc chciałbym, żebyście się po prostu przyzwyczajali powoli do, do takiego stylu rycin. Akurat ta rycina jest brzydka, ale mam nadzieję, że następne już będą bardziej estetyczne. Dobra, no i co wpływa na to, że cecha właśnie rozkłada się w sposób normalny? Czyli powiedzieliśmy sobie już o tym, że czym więcej genów, tym, tym, więcej, tym, tym większa szansa, że cecha rozłoży się w sposób normalny, ale ogólnie czym większy wpływ na daną cechę ma środowisko, również będzie powodować, że ten rozkład będzie bardziej ciągłym. No i to jest tak, że po prostu więcej genów, losowość, środowisko, one wpływają, że ta cecha się tak rozmywa. I dlatego ona, rozmywając się, może przyjmować wartości, które będą układały się w sposób ciągły. Bo gdyby to było tak, że środowisko nie działa i mamy jeden gen, no to gdzie ma być to źródło takiej zmienności? No nie ma tego źródła, prawda? Więc zobaczmy sobie na ten, tą rycinę tutaj po prawej stronie. Tutaj mamy na osi O X zwiększający się, zwiększającą się zmienność środowiskową, natomiast tutaj na osi O Y w dół zwiększa nam się liczba, liczba genów. No więc zobaczmy sobie sytuację, kiedy mamy wyłącznie jeden gen i kiedy mamy najmniejszą zmienność środowiskową. No i widzimy, że ten rozkład jest taki skokowy. Tak naprawdę tutaj możemy wy-, wyróżnić trzy kategorie, więc tutaj rozkład jest średnio ciągły. On nadal jest ciągły, natomiast tutaj widzimy, że no, widać po prostu te trzy konkretne kategorie. Zwiększmy sobie zatem liczbę genów do czterech. No i widzimy, że tutaj tych, no już ciężko jest nam wyznaczyć takie konkretne klasy. Już ten rozkład staje się taki bardziej dzwonowaty, właśnie jak krzywa Gaussa. Jeżeli będziemy mieli dziesięć genów, to już jest ten dzwon widoczny, natomiast zwiększając jeszcze zmienność środowiskową, widzimy, że on się jeszcze bardziej rozpłaszcza, jeszcze bardziej rozmywają nam się, rozmywają nam się te, te cechy i tak w sposób ciągły przechodzą w siebie. Więc podsumowując, cecha jest ciągła, ponieważ dużo genów ją determinuje i działa na tą cechę również środowisko.
No i co pociąga za sobą determinacja cechy przez wiele, przez wiele genów? No więc przez to, że mamy wiele genów, które determinuje daną cechę, to ewolucja nie musi wymagać mutacji, czy dobór naturalny nie musi wymagać mutacji, żeby miał z czego wybierać. Zobaczmy, mamy jeden lokus, jeden gen, który przyjmuje, który ma trzy różne allele. No i ustalmy sobie, że częstość jednego allelu to jest zero przecinek dwadzieścia pięć w populacji. No i widzimy, że średnia wartość tej cechy znajduje się gdzieś tutaj. I popatrzmy na sytuację, kiedy w populacji jakaś ta, ta częstość teraz wzrośnie do zero przecinek siedemdziesiąt pięć. No i widzimy, że ta cecha przesunęła faktycznie swoją średnią wartość, ale w sposób nieznaczny. W sposób taki, że te rozkłady na siebie nachodzą. Czyli będziemy mogli faktycznie, jeżeli zobaczymy takiego osobnika, powiedzieć, że ten osobnik z tej populacji i ten osobnik z tej populacji wykazuje tę samą cechę, być może po prostu o innym, innej intensywności fenotypowej. Natomiast jeśli chodzi o pięćdziesiąt genów, no to zauważmy, co się dzieje. Mamy w każdym z tych genów, wyznaczamy ten jeden z trzech alleli, żeby miał zero przecinek dwadzieścia pięć częstość, no i otrzymujemy taką średnią położoną gdzieś tutaj. Zauważcie też ten dzwonowaty kształt, mamy rozkład ciągły. Natomiast jeżeli zmienimy sobie częstość tego allelu w pięćdziesięciu różnych genach na zero przecinek siedemdziesiąt pięć, no to zauważcie, że ta średnia wartość tej cechy przesunęła się w sposób znaczny. Na tyle się przesunęła, że rozkłady tych dwóch cech, znaczy rozkłady, te, te dwa rozkłady na siebie nie nachodzą. Czyli wartość tej cechy jest zupełnie, zupełnie inna. Na tyle inna, że możemy po prostu nawet nie powiedzieć, że to jest ten sam osobnik. Znaczy, że, że pochodzi z tej samej populacji, prawda? Czyli mamy inny fenotyp, a nie doszło do mutacji, po prostu zmieniły się częstości allelów w populacji. Więc tutaj taka ciekawostka właśnie, że nie musimy mieć mutacji, żeby drastycznie zmieniać wartości fenotypowe cech. No i przechodzimy wreszcie do rodzajów doboru. Mamy dobór kierunkowy, stabilizujący i rozrywający. No i tutaj mamy taki slajd, myślę, bardzo, bardzo ważny i dużo tłumaczący, więc przejdźmy od razu do niego. Dobór kierunkowy, ten z lewej, jak sama nazwa wskazuje, będzie powodować, że dobór naturalny będzie premiować ko- konkretny kierunek ewolucji. E, oczywiście ewolucja nie dąży w żadnym kierunku, ona jest bezkierunkowa, ale tutaj chodzi o to, żeby jeżeli będziemy mieli jakąś, jakieś skrajne cechy, to ten dobór będzie premiował, premiował jedną skrajność, jeden kierunek. No i zobaczmy, mamy pewien rozkład cechy, troszeczkę przypomina nawet rozkład normalny.
Mamy średnią wartość cechy i zauważmy, że przeżywalność osobników rośnie wraz ze wzrostem wartości danej cechy. Tak? Czyli tu dla, dla niskich wartości cechy mamy niską przeżywalność, natomiast dla wysokich wartości tej cechy mamy wysoką przeżywalność. No i co, co nam to daje po tym, jak już odsiejemy te osobniki? No zauważmy, że osobniki, które miały niską wartość tej cechy, nie przeżyły, natomiast osobniki, które miały wysoką wartość tej cechy, przeżyły. Tak? Oczywiście nie wszystkie, to nie jest zero-jedynkowe, ale zauważmy, że średnia wartość tej cechy przesunęła się w prawo. No to oczywiście dlatego, że ta przeżywalność wyglądała tak, jak wyglądała. Funkcja liniowa, współczynnik kierunkowy dodatni, więc faktycznie te osobniki o wyższej wartości cechy przeżywały i dawały potomstwo. Jeśli chodzi o dobór stabilizujący, tutaj mamy taką sytuację, że dobór naturalny premiuje wartości średnie, czyli zauważmy, że mamy znów ten sam rozkład. No i mamy krzywą przeżywalności taką, że skrajności nie przeżywają, natomiast wartości średnie już jak najbardziej. I po odsianiu osobników widzimy, że skrajności zostały wytępione, natomiast jeśli chodzi o te w środku, jak najbardziej, jak najbardziej przeżyły. Jeśli chodzi o dobór rozrywający, to to jest e, przeciwieństwo doboru stabilizującego, czyli te osobniki, które mają wartości skrajne, mają najwyższą przeżywalność, natomiast te osobniki, które mają wartości średnie cechy, zauważcie, że nie mają takiej totalnej, e, totalnej przeżywalności równą, równej zero, bo one będą jakby taką mieszanką tych skrajności, więc będą przeżywały, ale w mniejszym stopniu. No i widzimy, że w następnym pokoleniu mamy do czynienia z taką sytuacją, że te osobniki o wartościach średnich zostały jakby ścięte, tak? Ścięliśmy ten wierzchołek góry lodowej, natomiast te osobniki o wartościach skrajnych poradziły sobie świetnie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Za chwilę podamy sobie przykłady takie konkretne z przyrody tych, tychże właśnie rodzajów doboru. No więc dobór kierunkowy omówimy sobie na przykładzie darwinki czarnej występującej na wyspach Galapagos w Ekwadorze, Geospiza fortis. Oczywiście darwinki były bardzo długo badane, jeśli chodzi o ewolucję w czasie rzeczywistym. Na przykładzie tych darwinek mogliśmy w kilkadziesiąt lat z, z, określić zmiany, jeśli chodzi o morfologię ich dziobów. No i właśnie zaraz Wam pokażę przykład, w którym ten, ta zmiana wielkości i głębokości dzioba była podyktowana doborem kierunkowym. Te darwinki żywią się głównie nasionami, no i w zależności od tego, jakie będzie to nasionko, małe czy duże, no to różny dziób będzie do tego potrzebny. No i zobaczmy.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Galapagos dotknęła susza i to spowodowało ograniczenie, ograniczenie dostępności małych nasion. Pozostały wyłącznie te grube, duże nasiona, więc te osobniki, które miały małe, takie dość słabiutkie dzioby, nie przeżywały, natomiast te osobniki, które miały grube, mocne dzioby, były premiowane przez dobór naturalny. Nic bardziej prostszego. No i zobaczmy, mamy tutaj pytanie, jak to wpłynęło na rozkład głębokości dzioba tych darwinek. No i mamy trzy panele. Współczynnik przeżywalności darwinki, rozkład głębokości dziobów darwinki przed suszą oraz po suszy. Na osi O X mamy również głębokość dzioba. Bill to jest, to jest dziób albo mm, nie. Czy żółć jest? Żółć to jest chyba bile. Dobra, dziób, głębokość dzioba. No i na panelu A widzimy, że dla tych mniejszych, niższych wartości głębokości dzioba mieliśmy niską przeżywalność, natomiast dla tych wyższych mieliśmy przeżywalność wysoką, więc spodziewamy się, że ta wartość średnia głębokości dzioba przesunie się w stronę tych wartości wyższych. No i faktycznie tak było. Mamy rozkład przed, widzimy, że również rozkłada się w sposób taki normalny. No i mamy wartość średnią, no i po tej suszy w ciągu jednego pokolenia e, tak naprawdę przesunęła się ta wartość w stronę wartości wyższych, no bo te osobniki, które miały e, głębsze, e, mocniejsze dzioby, e, mogły zjadać te wysokie nasiona, a te, które miały e, dzioby małe, miały trudność z przeżyciem, no bo nie było tych małych nasion, a te duże sprawiały im dużo, dużo problemów. Ewolucja jest naprawdę bardzo, bardzo prosta. Jeszcze jeden podręcznikowy przykład doboru kierunkowego, czyli melanizm przemysłowy. W Anglii występuje taka ćma, być może gdzieś indziej też, przepraszam, nie, nie sprawdziłem tego przed odcinkiem. Pamiętam, że te badania były prowadzone w Wielkiej Brytanii, więc tam na pewno w Anglii występuje. Więc mamy taką ćmę motyla, krępak na brzozak się nazywa. I ten krępak na brzozak występuje w dwóch formach morfologicznych, w formie białej i w formie czarnej. Wydaje mi się, że na początku występowała wyłącznie forma biała tego krępaka. Później nastąpiła mutacja, która była wynikiem transpozycji w genie kodującym właśnie ubarwienie tych, tych ciem, ale nie jestem pewien. Znaczy na pewno to była transpozycja, ale nie wiem w którą stronę, która była pierwsza. Wydaje mi się, że biała była pierwsza. W każdym razie mamy dwie formy morfologiczne i teraz tak, w dziewiętnastym wieku przeważały te formy białe krępaka na brzozaka, ponieważ one bardzo dobrze kamuflowały się przed swoimi drapieżnikami, czyli ptakami, na pniach drzew, na których które były porośnięte porostami. Te plechy porostów były jasne i te krępaki, które były białe, one świetnie się tam kamuflowały. Natomiast te czarne były oczywiście częściej zjadane przez ptaki, no bo nie miały się za bardzo gdzie ukryć. No dobra, ale pod koniec dziewiętnastego wieku, jak nastąpiła rewolucja przemysłowa, to nagle pogorszyła się bardzo mocno jakość powietrza w Wielkiej Brytanii i nagle te porosty zaczęły znikać. Jak wiemy, porosty są gatunkami, organizmami wskaźnikowymi, bioindykatorami zanieczyszczeń powietrza. One źle znoszą bardzo zanieczyszczenie powietrza, szczególnie o, te, o tych rozbudowanych plechach krzaczkowatych czy listkowatych. Więc zaczęły znikać te porosty i zaczęła się odsłaniać ciemna kora drzew. Też zaczęła się ona pokrywać sadzą, co jeszcze ułatwiło kamuflaż tej ciemnej formie krępaka na brzozaka. Natomiast ta biała forma krępaka na brzozaka zaczęła być znacznie lepiej widoczna i nagle dobór naturalny premiował tę czarną postać. Z tego co wiem, w tym momencie jest inaczej. W tym momencie znowu zaczyna być premiowana ta biała postać, ponieważ w wyniku regulacji, no już wydaje mi się, że to były regulacje unijne, no teraz oczywiście Wielka Brytania nie jest w Unii, więc zobaczymy, jak to będzie dalej, ale znowu zaczęły się pojawiać porosty na tych drzewach i, i ta biała forma zaczęła być znowu promowana, więc widzimy, że dobór w tym momencie nie mógł się za bardzo, znaczy zmieniał zdanie w, w toku ewolucji. Najpierw premiował formę białą, później premiował formę czarną, później znowu premiował formę białą, no ale jak najbardziej był to dobór kierunkowy, ponieważ premiował skraj, jedną ze skrajności, jeśli chodzi o morfologię tychże ciem. Jeśli chodzi o dobór stabilizujący, to najczęściej omawia się go na przykładzie masy noworodków, no i w tym przypadku nie będzie to ina- nie, nie będzie inaczej. Tutaj taki slajd przygotowałem. Też jest to rycina z publikacji naukowej z Nature. No i tu widzimy, że mamy masę noworodków i ich śmiertelność w zależności od no właśnie tej masy i rasy. To też bardzo ciekawe badanie zresztą. No i widzimy, że największą śmiertelność charakteryzują się noworodki, które są albo za lekkie, albo za ciężkie. Te, które mają takie wartości środkowe, no to po prostu przeżywają najwięcej, w największej liczbie przypadków. No i tutaj też to zróżnicowanie, jeśli chodzi o rasy, jest dość ciekawe. Na przykład ciekawi mnie tutaj ta sytuacja w narodach południowoazjatyckich, że tutaj mamy bardzo wysoką śmiertelność tych noworodków za ciężkich w porównaniu do tej dla, dla osobników zbyt lekkich, no bo tutaj zazwyczaj mamy taką symetryczną krzywą, a tutaj w narodach południowoazjatyckich jest jakoś, nie mogą sobie za bardzo poradzić z tymi za ciężkimi noworodkami. Ciekawe. W każdym razie wracając do tematu, widzimy tutaj premiowanie wartości średnich, wartości skrajne umierają. No oczywiście zbyt za małe osobniki najczęściej są po prostu, mają jakieś wady po prostu rozwojowe, natomiast osobniki za ciężkie również mają problemy z problemy ze zdrowiem, najczęściej po prostu ze względu na zbyt wysoką masę. No i mamy dobór rozrywający, czyli taki dobór, który, na który jest bardzo mało przykładów, natomiast jeden z nich widzicie na slajdzie. Mamy taki, takiego ptaszka, krasnoliczkę czarnobrzuchą, która żywi się nasionami. No i mamy dwie formy morfologiczne, które dominują w populacji tej krasnoliczki. Takie, które mają duże, mocne dzioby i takie, które mają małe, małe i dość słabe dzioby. I wynika to z tego, że w, krasnoliczka żywi się nasionami, które są rośliny, która ma albo duże, bardzo mocne nasiona, bardzo grube nasiona o grubej skorupie. Natomiast jeśli chodzi o drugą formę, to właśnie są te małe, które są dość łatwe do rozgryzienia przez te, przez te osobniki z małym dziobem. Natomiast te osobniki z małym dziobem są również wyspecjalizowane w, w zjadaniu tych małych nasion. No i tu widzimy, że mamy taki przykład, że mamy taki rozkład populacji przed, to znaczy w jednym pokoleniu ten zielony, i mamy rozkład populacji po, po zadziałaniu doboru, ten niebieski, i widzimy jeszcze krzywą przeżywalności w zależności od długości dolnej szczęki, no czyli po prostu, no tak, dolnej szczęki tego, tego ptaka. No i widzimy, że jeśli chodzi o te osobniki, które mają duże dzioby, to one są szczególnie premiowane. Natomiast te osobniki, które mają małe dzioby, też są premiowane, ale nie w taki sposób. Osobniki o wartościach średnich są bardzo słabo premiowane. No wynika to z tego, że te osobniki, które mają duże dzioby, no to one mogą z łatwością zjadać te duże nasiona, których nie mogą zjadać te osobniki z małymi dziobami. Natomiast jeśli chodzi o te osobniki z małymi dziobami, no to one również są premiowane, bo one są wyspecjalizowane w zjadaniu małych nasion, no ale małe nasiona mogą zjeść również osobniki z klasy średniej bądź osobniki z klasy dużej. Natomiast ta specjalizacja powoduje, że one zjadają je najefektywniej i stąd tutaj ten, ta, taka mała górka występuje i widzimy, że faktycznie mamy do czynienia z doborem rozrywającym w tymże przypadku. Czyli jeżeli mamy po prostu takiego przeciętnego ptaka, który się urodzi, będzie miał przeciętnego, przeciętny rozmiar dolnej szczęki, no to, to średnio, to on raczej nie przeżyje długo i nie da potomstwa. Dobra, no to skończyliśmy temat tych doborów trzech. No i teraz takie pytanie. Jaki dobór najczęściej występuje w przyrodzie? Badacze zbadali wiele różnych cech i ich ewolucję i zbadali coś, co się nazywa gradient selekcji. Nie będę teraz wprowadzał konkretnie matematycznego wzoru na ten gradient selekcji. Po prostu przyjmijmy, że dla doboru stabilizującego jest on równy zero. Czym bardziej odbiega od tej wartości, tym bardziej jest kierunkowy. No i widzimy faktycznie, że ten, dla tych cech ten współczynnik selekcji, ten współczynnik gradientu selekcji no, jest skupiony wokół zera, więc przeważa w przyrodzie znacznie gradient stabilizujący, ale często mamy do czynienia również z doborem kierunkowym i to z silnym doborem kierunkowym. Tutaj widzimy ten, ten pik i tutaj również mała górka występuje. Więc odpowiedź na pytanie, jaki dobór najczęściej występuje w przyrodzie, brzmi stabilizujący, natomiast dobór kierunkowy jest często dość silny, jeśli już występuje. I jeszcze pytanie, czy allele mogą wpływać na swoje współczynniki selekcji? Jest to jak najbardziej prawda. Tutaj mamy przykład takiego węża Thamnophis ordinoides. To jest po polsku pończosznik. I one mają różne formy morfologiczne, te, te węże. Mogą być paskowane lub plamkowane, a mogą również uciekać przed drapieżnikiem w linii prostej bądź zmieniać kierunek. I okazuje się, że kombinacja węża paskowanego, który ucieka w linii prostej, jest bardzo, bardzo korzystna w porównaniu do tej, kiedy mamy węża plamkowanego i takiego, który ucieka zmieniając kierunek. Oczywiście możemy mieć również paskowanego, który zmienia kierunek, to będzie taka pośrednia, pośrednia morfologia i on pewnie będzie miał takie dostosowanie pomiędzy tym najgorszym i najlepszym. Natomiast widzimy tutaj, że te allele, które odpowiadają za paskowanie, i za ucieczkę w linii prostej. One jakby nawzajem siebie wspierają, żeby przechodzić do następnych pokoleń tego węża. Więc allel paskowania jak najbardziej wpływa na współczynnik selekcji strategii ucieczki tego węża. Więc one nawzajem na siebie wpływają. To nie jest tak, że allel ma niezależny współczynnik selekcji od innych zupełnie cech, bo to jest jakby wszystko jest połączone, że tak powiem. E, znaczy no, tak, everything is connected, to chciałem powiedzieć. I ostatni slajd. Czy wielkość populacji ma wpływ na tempo ewolucji? Taka intuicyjna odpowiedź to jest oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że również dla Was jest to już intuicyjne po tych kilku wykładach z ewolucji. Czym większa populacja, tym większa zmienność, więc może po prostu dobór naturalny działać na większej liczbie wariantów i na mniejsze populacja działa dryf genetyczny, o którym jeszcze nie mówiliśmy. Ja tylko wspomnę, że dryf genetyczny to jest mechanizm, który powoduje losowe wypadanie alleli z populacji, więc jeżeli mamy losowe wypadanie alleli, także alleli korzystnych, no to jest troszkę średnio, bo my chcemy te ko- korzystne allele trzymać w populacji, a tak to mamy taki miszmasz i nie wiadomo, które warianty będą przekazywane do następnych pokoleń. I badacze zbadali tą ewolucję na przykładzie muszki owocowej. Wzięli populację o różnej liczbie osobników, czterdzieści, dwieście i tysiąc osobników i patrzyli, jak bardzo zmienia się, e, zmieniają się cechy tej muszki w porównaniu do populacji kontrolnej. No i widzimy, że w pięćdziesiątej generacji, ale to już od dwudziestej generacji tak naprawdę ta zmienność była najwię-, największa, czy też najbardziej różniły się te muszki z tej populacji o największej liczbie osobników. Czyli czym więcej osobników w populacji, tym bardziej ta populacja ewoluuje. I to wszystko w tym odcinku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Zachęcam do odwiedzenia Facebooka, Instagrama oraz do odwiedzenia kanału partnerskiego Luz Chemia, na którym znajdują się analogiczne materiały z chemii. A to wszystko w tym odcinku. Słyszymy się przy następnej okazji. Miłej nauki. Trzymajcie się, cześć.